Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury 5B. Jest z nami Tomasz Falczyński, który jest tutaj trenerem. Tomek, trener Zbigniew Raubo powołał skład reprezentacji młodzieżowej kadry narodowej na zgrupowanie w Grudziądzu, które odbędzie się 29 lipca do 8 sierpnia w ramach programu Talent. Z naszego klubu jedzie nasz młody talent, mistrz Polski Karol Judin. Jak myślisz, Karol ostatnio zrobił bardzo duże postępy, jeżeli chodzi o treningi. No i oczywiście o zwycięstwa.
Tak, zgadza się. Jest teraz doskonała okazja, żeby jeszcze popracować nad formą, żeby były jeszcze lepsze wyniki w przyszłości. Także no musi ciężko pracować i zasuwać.
Powiedz, jak wyglądają przygotowania do meczu Polska-Litwa, które odbędą się w Sokółce 29 lipca.
Karol niedawno wrócił z obozu, który był nad Jeziorem Białym, także tam pracowali, z tego co wiem, nad kondycją. Teraz trzeba troszkę popracować będzie nad techniką i w miarę jak mecz się będzie zbliżał, na pewno zajmiemy się wtedy szybkością, dynamiką. No i ciężki trening.
Ile jeszcze czeka go treningów przed zawodami?
No codziennie, codziennie, do samych zawodów. Z tym, że ostatnie 3 dni to już takie ładowanie akumulatorów już raczej luźniej. Ale nie ma żadnej taryfy ulgowej, nawet wręcz przeciwnie.
Co jest takim mocnym atutem, jeżeli chodzi o Karola?
Na pewno szybkość, ruchliwość i z tego co wiem popracował troszkę nad kondycją, także może i kondycja będzie jego atutem, bo tutaj różnie z tym bywało.
Mamy teraz okres letni, lipiec, sierpień, okresy dosyć ciepłe. Powiedz, jak wygląda frekwencja, jeżeli chodzi o sekcję bokserską.
No jak widać, dawno tylu ludzi nie widziałem, także upału na pewno ludzie nie odstraszają, a wręcz przeciwnie, bo wakacje chyba troszkę każdy ma więcej czasu, no i w miarę rozsądnie widać to ludzie zagospodarowują sobie czas.
Powiedz jeszcze, jakie są zalety ćwiczeń w takim upale, bo na pewno im cieplej, tym więcej się wypaca podczas treningów.
Są same zalety.